Jerry! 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 Bądź grzeczny! Grzeczny. Jerry. Musisz pokazać na niej tajny chwyt. Brawo, Jerry! Kaczor! Super kaczor! Wyglądasz jak mały pomocnik świętego Mikołaja. Ech, <laughs> Jerry. Jerry! Co ty robisz? Nie bić się o murek kaczurem. No pogadaj. Super kaczor? Super kaczor. Dobry, no. Pozycja. Idealnie, ide... Jerry, naprawdę. Gaja, weź mu... Jerry. Te. Jama, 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 jama. J Jerry. J, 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 Jerry.